Cześć, siemaneczko, mordeczki, jestem Smufek, a jakiś czas temu zapytałem was na karcie społeczności na YouTubie, tutaj gdzieś tam macie, tak się pojawia, co nie? Czy chcecie, żebym nagrał odcinek z otwierania 100 epickich skrzynek? Chyba, no, widać, że chcecie. Sorry, że tak długo, sorry, że tak długo. Oczywiście wyniki z ostatniego odcinka będą w trakcie filmu, więc uważajcie, uważajcie, oglądajcie uważnie. Oglądajcie <laughs> uważnie, mordu, nie? Chciałbym jeszcze podziękować trzem ostatnim wspierającym tego kanału, dziękuję wam bardzo serdecznie. Ale dobra, nie przedłużamy, bo to chyba już długo trwa, co nie? To czekajcie, tutaj lecimy 100 epickich kluczy. 100 epickich kluczy, czyli 100 epickich skrzyneczek. Więc mordo, będzie otwieranie otwierania, liczę na 10 mnożników i oczywiście, jeśli będzie tutaj 100 łapek, to rozdaję wam mnożnik kolejny, a jeśli tu będzie więcej łapek, to podnosimy próg. Czyli może nie, jak będzie 200 łapek, to robię otwieranie 150 kluczy. 150 kluczy, mordeczko, więc stawiajcie, dawajcie łapeczki i zaczynamy, w sumie zaczynamy, nie przedłużamy. Dobra, elytra, a mógł być już mnożnik, jest już mnożnik, nie ma, dobra. Powiem wam, że 100 kluczy to będzie długo trwało, ale postaram się to jak najszybciej otwierać, żeby was nie zanudzać. Oczywiście, 10 mnożników dropi dzisiaj. Ugadałem się z właścicielem, <laughs> że będzie 10 mnożników. Oczywiście, jak w poprzednim odcineczku była herbatka, to w tym też będzie herbatka. Herbatunia jest, ale mnożnika dalej nie ma. 100 kluczy. Wiecie, ile to jest 100 kluczy? To jest około 200 zł, jak sobie obliczyłem. Naprawdę. No. To jest... O, jedziesz, mała! No i dupa. <laughs> Tak blisko, tak. No i jedno miejsce tylko. Jedna kratka. Kurczę, no. Tak bliziutko. Tu gdzieś był mnożnik? Nie było nigdzie. Dobra, lecimy dalej. Jak się ludzie tu schodzą. Ogólnie to ja wyłączyłem sobie, jak to się mówi, wyłączyłem sobie czat, żebym nie miał spamu. Daj klucz, daj klucz, bo naprawdę chciałbym wam dać klucz. Ale nie tym razem, nie tym razem, ponieważ to jest wszystko na odcinek. No chyba że poprosicie ładnie w komentarzach, to jakieś wam kluczyki w następnym odcinku rozdam, co nie, no nie ukrywam, że mam taką możliwość, więc wiecie, dobra, pranie się zrobiło. No, <laughs> więc dropo nam 50 tysięcy, lecimy dalej, lecimy dalej, zostało nam ile? 89, dopiero 9 kluczy otworzyliśmy? 9 skrzynek dalej. Liczę na mnożnik, tu jest mnożnik, on tutaj się pojawia, ale liczę na 10 mnożników. Ze 100 skrzynek musi chociaż 10 wylecieć. I wtedy rozdaję wam. Na bank. Jak ogólnie, jak nie rozdam, co nie, to oczywiście lecą, bo mam 3 w ekwipunku. Więc no, tak czy siak konkurs będzie na mnożnik, tylko... Ludzie, nie latajcie mi tutaj, to jest najgorszy. Ale no powiem wam, że przydałaby się taka fałka dla takiego youtuberka małego na serwerze, co nie? Czy nie dla minuty, tylko dla ty, ale dla takiego małego jak ja, co nie? No przydałaby się tutaj fałeczka.
Żeby spokojem móc nagrać odcineczek, żebyście mi nie latali, bo i tak wam klucza nie dam. <laughs> Shit, no. Mnożnik daj mi, daj mi mnożnik, to jest 100 skrzynek. Tu musi być mnożnik, musi być, bo jak nie będzie, to będzie przypał. Ludzie przestaną otwierać skrzynki. Dobra, standardowo was się spytam. Jak wam mija dzień? Co jedliście na obiadek? Co jedliście na śniadanko i kolację? Bo powinienem zacząć od śniadania, nie od obiadu. To nieważne. Nieważne, mordo. Liczy się to, że tu mam 100 skrzynek do otworzenia, to się liczy. Jak nie wiesz, co się liczy, to się liczy, żeby mieć 100 mnożników ogólnie. A fajnie by było... <laughs> No, wszędzie ten mnożnik się pojawia, ale nigdzie nie dropi. Ja tu z nerwów padnę, niż ja to otworzę w końcu. Strasznie dużo, te 64 skrzyneczki w poprzednim odcinku to było dużo. Ale teraz leci 100 i powiem wam, że to jest więcej. Oj, zdecydowanie, to ja już odczuwam, co nie? Bo tyle tych mnożników się pojawia, ale żaden nie chce wylecieć. Ja bym chociaż chciał... Dobra, z 10 przesadziłem, może tak z 5. Tak 5? Dalej za dużo chyba, co nie? Zobaczymy, jak utworzę 13 i z 30 tam 6 nie będzie mnożnika, to się poddaje, naprawdę. No w 36 powinien się pojawić mnożnik, no nie ukrywajmy, no. Ostatnio na live jak otwierałem, to dwa mnożniki z 10 kluczy mi dropło. Dropły. Mnożniki dropły. No, dropły mi. A nie, no, a tutaj ile jest? Już 30, poleciało z 25 kluczy i żaden nie był mnożnikiem. Mi się przykro robi, bo ja chcę być najbogatszym graczem na serwerze, a nie mogę być nim. 100 kluczy, mordo, 100 kluczy. Ja cię kręcę, 100 kluczy i żaden nie chce dropnąć mnożnik. To jest naprawdę hit. Ja mam pewnie ustawiony jakiś drop, najgorszy. To tak na pewno jest. A miał być ustawiony najlepszy. Pewnie coś się właścicielowi popsuło tam i źle mi to zaznaczył. Pewnie się pomylił. Chociaż mam Iron Golemy jakieś, to też chodzi fajnie na ryneczku. Coś tu jeszcze mamy fajnego? Nie, tylko Iron Golemy. To zaraz te wszystkie inne rzeczy powywalam wam. Chociaż elytra mogłaby dropnąć, ona też jest sporo warta. Nie tyle co mnożnik, ale no jest warta swoje. Ale no nie ukrywajmy, mnożnik będzie najlepszą opcją. Dobra, bo się miejsce kończy. Macie, bo mi to naprawdę, te rzeczy są mi niepotrzebne, to wam się przydadzą w większości, bo wy tutaj się PvP-ujecie, jakieś kilofów nie macie fajnych. To ja już wam daję. Blazy, przydadzą wam się creepery, slimy, villagerzy, mushroomki, elytrę sobie zostawiam. I tak samo zostawiam sobie iron golemy, bo to chodzi fajnie na ryneczku, chodzi fajnie, można fajnie to sprzedać. A jak wiemy, potrzebuję pieniędzy. <laughs> Hajsu potrzebuję na serwerze, bo jestem biedotą. O, Instagram. Nowa osoba obserwuje mnie. Superancko, więc też mnie zaobserwuj. Wyświetla ci się mój Instagram teraz, więc nie mów, że nie wiesz, jaka jest nazwa tego Instagrama, bo mordo. Masz pokazaną nazwę.
Mnożnik kasy! No shit, no tak bliziutko, tak kluczy zostało. Z 36 kluczy nie dropło nic fajnego. A zobaczymy, jak mi dropnie z 64 teraz. No teraz już powinien dropać ten mnożnik, ponieważ już sporo tych kluczy otworzyłem i jako jedyny otwieram tutaj klucze prawdopodobnie, bo nie widzę, żeby ktoś otwierał, tylko latają mi przed kamerą. No więc mógłby mi dropnąć. Najgorzej, jak ja otworzę teraz te 100 kluczy, przyjdą później osoby po mnie i wszystkie osoby po mnie sobie powygrywają, a ja nie wygram. To będzie przykre. <laughs> No, normalnie, no nie tak blisko, już który raz już tak to blisko jest ustawione. No chyba z trzeci lub czwarty. Nawet więcej bym powiedział. Z dziesiąty. Nie no, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, idź dalej, no idź dalej. Zostało 59 kluczy, to naprawdę jest dużo kluczy jeszcze, ale no już powinien mieć 3 mnożniki w ekwipunku. No, no nie jest mnożnik, a tutaj jest gdzieś. Jedziesz, jedziesz! No, który raz? Policz ktoś w komentarzach i mi napiszcie w komentarzach. Ile razy miałem tutaj o jedną kratkę mnożnik? Naprawdę, ja myślałem, że tu będę z 10 mnożników miał, a ja tu mam ile? 0. No, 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 patrzcie, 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 jak ucieka. No i dupa, co mam? <laughs> Jestem zdenerwowany, naprawdę. Myślałem, że będę tutaj szczęśliwy po tym odcineczku. Miałem dzisiaj dobry humor. Specjalnie chciałem nagrać dzisiaj odcineczek, bo dzisiaj mam naprawdę dobry humor. Ale po tym odcineczku już nie będę miał dobrego humorku, już nie będzie więcej odcineczków dzisiaj nagrywanych. A miałem w planach nagrać sobie kilka odcinków, żeby jakieś tam wlatywały na kanał, co nie? Jezu, to jest hit jakiś, to jest hit. Nie wierzę, ja naprawdę w to nie wierzę. To jest naprawdę porażka, porażka. Jak tu nie będzie 10 mnożników, to ja naprawdę wychodzę z tego odcinka. No nie wierzę, no nie wierzę, no ja już się załamuję, bo to tyle pieniędzy poszło na szczęście nie moich, <laughs> tylko od widza, szpinaczka. No więc no, chłopie, 0 mnożników, 0, 0, 0. Idziesz, idziesz, idziesz. Dobrze, że to nie był mnożnik, bo bym się załamał. Załamałbym się, ja czekam i czekam, ja tu otwieram. Za mną jest 49 kluczy, mordo. Nie, mnożnik? Nie, już myślałem. 49 kluczy za mną. No troszeczkę jestem zdenerwowany. No kurczę. I co, ja wstawię odcinek, gdzie nie otworzyłem 0 kluczy, napiszę w tytule otwieram 100 epickich skrzynek i ludzie sobie pomyślą, ha, pewnie mu dropo z 10 mnożników, <laughs> a tu taka jazda, że 0.
0. To nie clickbait. Jak będzie w tytule, że 8 0 mnożników, to naprawdę clickbait nie by. <gasps> Tak! <laughs> Dobra, jeszcze 9. W końcu pierwszy mnożnik. No żeż ty, no ile czekałem na to? 53 klucze otwierałem i co? 0 mnożników. 52 był to. Ty mnożnik na przykład by dropał 1 na 50 skrzynek. To powinienem mieć dwa chociaż mnożniki, tak? Z tego co tutaj tak mi się wydaje. Ale dobra, otwieramy dalej, lecimy dalej. Zostało mi 45 kluczy. I jeden mnożnik dopiero. Jeden. Naprawdę to jest przykre. To jest naprawdę przykre. Jedna elytra, jeden mnożnik. No. <laughs> I tyle. Ja nawet nie patrzę na te kartki, bo ja się tylko tutaj denerwuję. Niepotrzebnie denerwuję się. Jest chociaż jeden. To przynajmniej macie na konkurs pewny. Bo cały czas mieliście pewny, bo w Enderchestie jeszcze 3, ale mi chodziło, że... No. Jeden już przeleciał. Jedź, idź, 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 idź. <laughs> Idziesz, idziesz, ja tu jestem skupiony, bo ja tutaj chcę mnożnik. Idź, idź, idź! No! No tego jeszcze nie było. Policzcie proszę, ile razy już się mi tak stało, że tu był mnożnik.
To jest 50 marnych tysięcy na serwerze. Za te 50 tysięcy to ty nawet dirta nie wyłożysz całą wyspą. Dirtem. Ja nawet nie wiem, co ja mówię, bo ja już jestem tak zdenerwowany, bo już jeden mnożnik mi przeleciał. I wylatuje mi trzeci. No nie. Nie tym razem. Jeden poleciał. I wielkie. No. No. Jeden poleciał. Drugi. I proszę państwa, proszę państwa, proszę państwa, to jest ten moment, kiedy tu był mnożnik. Jedziesz, jedziesz, jedziesz do przodu, nie zatrzymuj się. No mówię, nie zatrzymuj się. Jeden mnożnik poleciał i już nie dropnie, już nie dropnie, ja już wiem, że to nie dropnie. Jak już jeden mnożnik przeleci, już przeleciał, to już nie ma szans. Nie ma szans na mnożnika. No nie ma, po prostu no nie ma, to jest przykre, że tu człowiek próbuje tyle kluczy otworzyć i to nie wychodzi. Jeden poleciał. Nie. Nie, nie, ja nawet nie patrzę, co tam było dalej, bo się tylko niepotrzebnie denerwuję. No poleciał jeden mnożnik, superancko, bardzo, bardzo, bardzo. Zaś już przeleciał jeden. I co? No i dalej, no i zaś nic nie dostałem. Dobra, wyłaź mi z tego, zostało mi 18 kluczy, ja cię kręcę. I przyjdzie taki Kamilek 47, otworzy sobie 5 kluczy i mu dropną mu dwa mnożniki i już jest zarobiony na serwerze, a ja 100 kluczy i co, jeden mnożnik? To mi te 200 milionów na jednego live'a nawet nie styknie. <laughs> To już przykre. Je, już no dwa mnożniki przeleciały. Ja już nawet nie komentuję, naprawdę, mordo, ja już nie komentuję, bo się nie da. 15 kluczy.
I 13 kluczy. Ja już jestem zdenerwowany, mordeczki. Ja się czuję, jakbym otwierał skrzynki w CS-ie. Poważnie, może nie w CS-ie, a na jakichś innych stroneczkach, co nie? Ale to jest ten sam stres, to jest to samo wkurzenie, że chcesz coś, a to ci nie dropi. Tylko ci przelatuje tak chamsko. Już więcej miałem... Więcej mnożników miałem z tamtej ilości skrzynek, z staku kluczy, niż teraz z tych 100 kluczy. A bo te klucze są jakieś nawiedzone. Fuck. Dwa poleciały mnożniki i już trzeci nie dropię, bo po co, tylko dwa są pewnie na otwarcie. A jak już ci dwa przelecą, to już jesteś w pupie. Nie przeleciało nic, nic nie przeleciało. I lecisz, idź, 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 idź. 7 kluczy. Czemu ja to dzisiaj chciałem nagrywać? Mogłem później to nagrać, może później by było więcej mnożników. Ciekawe, czy pora dnia ma znaczenie na to, ile będzie mnożników dropało. Dwa mnożniki przeleciały. Lipa, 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 lipa. Ale to naprawdę, 5 kluczy mi zostało i co ja mogę zrobić teraz? No nic nie zrobię. Tylko się mogę iść popłakać po odcinku. Jakby, ja będę płakał, jak to będę montował, to będzie przykre. Naprawdę to będzie przykre. Mi jest przykro. <laughs> Mi jest naprawdę przykro, że tylko jeden mnożnik. Nastawiłem się na 10. No kurde, dwa klucze. Się zwiesiło to. Pa, i teraz nie dropnie mnożnik, bo się zlagowało. Chcę mieć zwrot. O, elitra, może być. Chcę mieć zwrot. Przez tego laga. Bo jakby cofło teraz serwer, jakby laga miał serwer i by mi oddało wszystkie rzeczy. O, <laughs> jakie to by było sponio. Dobra, to leci do was, bo tego nie chcę, tego też nie chcę, tego też nie chcę. Co tu mamy? Blazów nie chcę, creeperów nie chcę, mushroomów też nie chcę, endermanów też nie chcę, villagerów, pigman, shulker. O, to zostawię i slime lecą, dobra. To co? Mój dropik z dzisiejszej skrzyneczki, taki sztosowy, to jest taki dropik.
Brak słów. <laughs> Naprawdę brak słów, mordy, więc ja się z wami żegnam. A, trzy elitry mordeczki jednak 3 elitry, ale tak czy siak jest do bani. Więc mordeczki, do zobaczenia już w następnym odcinku, nie pytajcie kiedy, ale przypominam, 200 łapeczek, otwieram 150 kluczy? Skrzynek, 150 skrzynek otwieram. Jeśli zostawicie tutaj 150 nie, 200 łapeczek. 200 łapeczek, nie ma tak łatwo mordeczki i 100 łapeczek rozdaję wam kolejny mnożniczek. Więc mam nadzieję, że znalazła się osoba, która wygra ten mnożnik z poprzedniego odcinka. Napisz do mnie wiadomości w komentarzu gdzieś.